Hmm. Wiesz co, Bonnie? Trochę, wiesz, um, nudzimy, nudzę się. Springtrap. My się zawsze nudzimy. Na każdym, na każdym odcinku. Masz rację. Ale nie będzie tak nudno, no jeżeli wezmę coś do jedzenia. Idę po coś do jedzenia. Okej. Ja tu zostanę. Dobra, to dalej idę na dół i... Aaa! Kurde. A, ale boli ręka. A! O mój Boże. Bonnie! Co? Już idę! Idę, Springtrap, po co mnie wołałeś? Co? Czy, czy, czy ciebie coś nie boli? Spadłem ze schodów. Oczywiście, że mnie coś boli. No, mogłem się odwiedzić od razu, jak po mnie krzyczałeś. No właśnie. Teraz musimy... A, ale chyba jakoś nie czuję ręki. A. Spytam się mojej mamy, co się dzieje. Ona może mnie zabierze do doktora. Mogę iść z tobą? Dobra, chodź. Okej. Ale to jest śmieszne! <laughs> O mój Boże. O, hej, ciocia. Hej, mamo. Bonnie, usiądź. Dobra. Ech, mamo. Nie czuję mojej ręki, bo spadłem ze schodów. Jak to spadłeś ze schodów? Y, jak to? Ja cię zabiorę do, do, do lekarza. I zobaczymy, co się stanie. Okej? Okej. Mogę iść? Dobra, możesz iść. Juhu! Juhu! Kilka kompletnie straconych minut później. Dobra, tu jesteśmy. Wow, jakie duże. Łóżko, wyprostuj się. Dobra, wyprostowało się. Już jest dobrze. E. Dzień dobry, proszę pana. O, dzień dobry. No, co takiego? I... Złamałem rękę, chyba. Co? Co? Dobra, poleż na chwilę, za chwilę coś zrobimy. Ej, Bonnie, to nawet bardzo wygodne. Ej, serio? Daj sprawdzić. To wchodzę. Ej. Ej, no ta poduszka jest taka wygodna. Ej, szkoda, że ja na takiej nie śpię. Szczęściarz.
A! Co ja teraz zrobię? O nie! Mamo, będzie dobrze. Czy ty wiesz o tym, że właśnie złamałeś rękę? No wiem i? I, i mnie tylko boli. A! Dobra, masz rację. Ech. E, twój syn będzie mógł wyjść, ale z, banda- z bandażem. O, dobrze. Ale musimy zrobić kilka operacji. Dobra, to poczekam. Zrobię wszystko. Kilka ro- operacji później. I co robimy? Bonnie? Kurde, no Bonnie już poszedł do domu. Mamo? Mama. Gdzie mama, no? Mama, a no tak, poszła do sklepu, no. Zapomniałem. Idę coś porobić. Bum, bum. O nie, mój bandaż spadł! Ej, czekaj, co? Się czuję dobrze. Moja ręka jest dobrze, już jest dobrze moja ręka. Ja! Dobra, to ja się cieszę. O, hej, kim ty jesteś? Ja? Ja krokodyl. I ci zjem drugą rękę. O, jeżeli podobał wam się odcinek, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. I czy wam kiedykolwiek się złamała ręka? Mi. Mi krokodyl. O nie.